Historia z Niemiec. Mimo tego, że jestem ubezpieczony, to muszę zapłacić 10 euro za transport karetką. Dlaczego? Nie wiem. Może mi ktoś wyjaśni dlaczego. W pierwszej wersji przysłano mi do zapłaty 634 euro i 29 centów za transport karetką w dniu 26 lipca 2024 z mojej firmy, z mojej pracy, gdzie już ósmy rok pracuję, jestem ubezpieczony i tak dalej. Miałem dokumenty, 2 doby byłem w szpitalu. Gdzieś po 6 tygodniach przyszedł rachunek na 634 euro. Ja im zeskanowałem moje ubezpieczenie zdrowotne i odpisałem, że uważam, że nie powinienem płacić tej kwoty, no bo jestem ubezpieczony. No i tyle. Sprawa jakby <laughs> według mnie była zamknięta, bo się nie odzywali. Dzisiaj mamy 27 lutego 2025, a oni wygenerowali takie pismo, które dotarło kilka dni temu do mnie i napisali tu, że już raz ode mnie chcieli te 10 euro jako współpłatność. To jest jako współpłatność, czyli muszę zapłacić 10 euro jako współpłatność za ten transport karetką, a to 634 to płaci chyba AOK. Nie wiem. Według mnie to jest czysty biznes, bo karetka przejechała niecałe 30 km. Wiadomo, że to jeszcze trzeba ludzi zapłacić i tak dalej, ale 634 euro, gdzie to wszystko trwało około godziny czasu? Nie wiem, jak to wszystko działa. Napiszcie w komentarzu, czy mieliście podobne przypadki. Polacy w Niemczech.